Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was na premierze gry City Eye, czyli Wielki Brat nadchodzi, Wielki Brat w wielkim mieście. Będziemy operować systemem monitoringu miejskiego, będziemy wychwytywać wszystkie akty przestępczości, wandalizmu i zagrożenia i wzywać odpowiednie służby. Im lepiej nam będzie szło, tym dostaniemy lepsze fundusze i dostęp do lepszych sprzętów. Będziemy wychwytywać nawet najbardziej zatwardziałych przestępców. Za nas, dzięki nam będzie to miasto bardzo, bardzo bezpieczne. Co się tyczy samej rozgrywki, gra jest od właściwie wczoraj, bo ja to nagrywam w dniu premiery, czyli od 12 sierpnia, jest dostępna w pełnej wersji na Steamie. Zapraszam serdecznie, jak wam się spodoba, zapraszam do zakupów. A my rozpocznijmy naszą rozgrywkę. Troszkę się zorientowałem, jak tu się porusza, jak tutaj rozgrywka wygląda. Oczywiście gra w większości jest w wersji polskiej, niektóre akcenty, tak jak tutaj macie instrukcję obsługi, jeszcze nie jest spolszczona, ale to jest kwestia po prostu szybkiego omówienia, bardzo prosto tutaj jest działanie, można tutaj faktycznie szybko się zorientować, co mamy robić. Nie jest to wcale trudne zadanie. Mamy na dzień dobry jedną kamerę, słuchajcie, możemy tę kamerę ulepszyć, w tym momencie nie, bo nie mamy odpowiednich środków, bo mamy tylko 400 dolców, ale za to możemy rozstawić kolejne kamery, na przykład tutaj sobie rozstawimy kamerę, tu sobie możemy, no, zakupimy, tutaj także zakupimy kolejną kamerę w tym miejscu, więc tutaj też trzeba postawić. Praktycznie każdy narożnik ma być obserwowany, nie możemy zostawić żadnego miejsca niechronionego. Wszystkie kamery, wszystkie środki zostały wydane. W takim razie rozpocznijmy nasze zadanie. Tutaj system monitoringu, pora obserwować. Tutaj mamy, tak wygląda sytuacja, tak miasto. Trochę surowa, jeżeli chodzi o grafikę symulacyjną, no ale też oczekiwań dużych nie miałem jak do tego tytułu. Widzę, tutaj jest spokój, dwójeczka, tu jest jakieś zagrożenie pożaru. Tak, jest pożar, pożar zgłaszamy i straż jest w drodze. Trójeczka, sprawdzamy tutaj, aha, trójeczka to jedyneczka, ewentualnie nic. Czwóreczka, na czwórce też chyba cisza. Zazwyczaj jak ktoś jest jakieś zagrożenie, które wychwycimy wcześniej, to dostajemy dodatkową kasę, ale jeżeli dzwonią, jeżeli dostajemy sygnał telefonu, to warto też szybko brać się za kamery i szukać tego zagrożenia. I zazwyczaj mamy to właśnie oznaczone przy kamerze, że jaki typ zagrożenia tutaj występuje. Na razie cisza, spokój, nie widzę większych przeciwwskazań, nikt tutaj nic złego na razie nie robi, choć jak widzicie mogę jakoś zgłosić, no nie, nie mogę zgłosić, jeżeli dana osoba nic nie robi, troszkę szkoda, fajnie byłoby troszkę strollować, że na przykład za złe zachowanie, za złe wskazania też powinniśmy dostawać jakieś kary finansowe, można byłoby w ten sposób to ulepszyć i byłoby całkiem sporo. No jak widzicie, mogę też niezły zoom wykonać, takiego osobnika tutaj przybliżyć, oddalić, choć lepiej z daleka lepiej wygląda. No i co, na razie cisza, spokój, nie ma żadnych zagrożeń, nikt się tutaj nie awanturuje, żadnych przestępstw nie ma. Okej, tutaj widzimy mniej więcej tak jak teraz.
Okej, poczekajcie, dwójeczka, jest. O, rana, jest kobieta, jest kobieta, trzeba wzywać karetkę, wzywamy. Karetka w drodze, o pan, czyżby pan był odpowiedzialny, że tak pan zaczął uciekać? Halo, możemy pana zgłosić? Podejrzany? No dobra, w każdym razie, jak widzicie, tutaj karetka zaraz podjedzie, uratuje panią. Super, dziękuję serdecznie. Szkoda, że nie ma żadnych dodatkowych animacji, żebyśmy zobaczyli, jak na przykład ją ratują, albo jak na przykład strażacy wychodzą do gaszenia. No tylko po prostu znika to wszystko. No ale dobrze, w takim razie kolejne zdarzenie już. Jedynka, jedynka, pożar, gdzieś tu pożar jest, zaraz szukamy. Gdzie jest pożar? Szukamy pożaru. O, jest, policja wzywana i straż pożarna także. Tam także znowu, o, zagrożenie, zagrożenie. Już wzywamy jednostki, 4 jednostki aż wzywamy. Dobra, mamy to wszystko. Teraz tak, dwójeczka, spokój, cisza. O, jak widzicie, na dwójce jedzie, jedzie, możemy sobie poobserwować, jak straż miejska i straż i policja nadążają, jak jadą do wezwania. Tam widać faktycznie te płomienie. Trójeczka, cisza, nic się nie dzieje. A, przepraszam, tam się ktoś bije, proszę, policja wezwana, radiowóz wzywamy. Oczywiście wychwytujemy także zdarzenia, których jeszcze nie wiemy, choć przydałaby się chyba karetka. Tu gdzieś karetka, gdzie? Przepraszam, dziękuję, ale to ten komunikat niepotrzebnie, dlaczego mnie wyrzuciło? Ja szukałem tutaj karetki, jedynka, dwójka, gdzie to była ta karetka? Trójka, tutaj gdzieś karetka, ale nie widzę. Halo? Tam była policja wzywana. Ale karetki ja tu nie widzę. A, tu jest, dobra. Wzywamy, wzywamy. Karetka, karetka potrzebna. Tak, kolejna. Tu też jest karetka. O, tu się biją, tu się biją. Policja, policja, wzywać chuligany. O, patrzcie, jak szybko zareagowali. A, widzicie? Już, szybkie, szybkie działanie. Tutaj mamy karetkę, tak. Proszę, mamy wszystkie zdarzenia ogarnięte. Wszystkie punkty są obstawione. O, jak cię, kolego, złapałem. Straż, straż, no, na gorącym uczynku. Na gorącym uczynku, już zobaczyłem, chyba ktoś się zdenerwował, sąsiadowi podpalił auto. No czasami tak bywa. No, co z tą karetką? Halo, tutaj karetka wezwana, tak jest. Policja, karetka już jedzie, policja, wzywamy, szukamy. Czy policja jeszcze gdzieś tu jest potrzebna? A że coś tu dzieje, że policja jest wzywana? A nie. Gdzieś niby tutaj jedynka, tu jest policja, straż jest wezwana, tutaj cisza, tutaj nic nie widzę, tam jest policja, pojechała i karetka. No spokojnie, na razie jest spokojnie, jak widzicie, nasz czas pracy tutaj jest pokazany. Dobra, jedynka, dwójka, trójka. Tutaj coś się dzieje, no ale ja tego nie widzę, halo. No to miało być super oko Big Brothera, a tu ja to nie widzę zdarzenia żadnego. A tam, tam, to jest to? Płonące to tam w oddali. A, przepraszam, tutaj pana mamy.
Mamy tutaj kogoś? Nieładnie. Trzeba tutaj policję graffiti pomalował. No proszę. Mamy, ale ja widzę jeszcze tu zdarzenie ze strażą. Tylko nie rozumiem, że niby gdzie ta straż. No wyjdzie na to, że ja nie zauważę jakiegoś zdarzenia i wszystko spłonie. Tu nic. Tu jest policja wzywana w to miejsce. Teraz się rozejrzymy. No bardzo, bardzo dużo wydarzeń, bardzo dużo zdarzeń. Musimy wszystko to obserwować. Musimy mieć wszystko na uwadze. O, jest, jest. O, broń, broń, broń w życiu. A że wszyscy się postali przyglądają. No spoko. Można i tak. Dobra, tutaj jest straż wzywana, tylko gdzie jest to zagrożenie straży? Pewnie zanim ja znajdę, to coś spłonie. Bo ja tu nic nie widzę. <gasps> Tu płonie, ojoj, ale jestem uważny, uważny i mamy. You got it right, jakiś achievement wbił, super, spoko. Tutaj kolejne kamery nie mamy, dobra, na razie spokój. Nie ma nic, żadnych wydarzeń. Spokój. Dwójeczka, jest policja wzywana, zaraz zobaczymy dlaczego. Czy jest jakieś wydarzenie, które jest godne uwagi? Tak, widzę. Graffiti, graffiti, mam złapialny grawiciarz na gorącym uczynku. I znowu pożar, a nie, to pożar jest zgłoszony. Dalej tu coś. Cisza. Nic się większego nie dzieje. 85%. Ok, jakieś wydarzenie gdzieś jest. Graffiti zrobione, policja. Trójka. Trójka. Zaraz, tutaj powinniśmy mieć jakieś informacje. Tylko nie widzę. Nie widzę tych informacji. Czy tutaj? Dobra, to są jakieś ogólne informacje, to nic nam nie daje. Jedynka, musimy sprawdzić. Dwójka. Tu na dwójce coś jest, jakieś wydarzenie. Tylko tutaj nic nie widzę, żadnego zagrożenia. Czy ktoś z was widzi? Jakiś graficiarz albo coś? O, jest. Mam was. Ha, dzień dobry. Złapałem. Złapałem was na gorącym uczynku. No i co teraz, panowie? Figę zrobicie. Policja już jedzie po was. Dobra, tutaj karetka jest potrzebna, więc pewnie ktoś gdzieś leży. Szukamy, szukamy, szukamy. Halo, gdzie jest ktoś ranny? Tam jest, dobra, widzę. Znalezione. Karetkę wzywamy. Tutaj cisza. Na razie nic nie widzę, żadnych zagrożeń. Spoko, samochód też możemy oznaczyć, to jest super. Czy są jakieś zagrożenia jeszcze? Jest coś, jest niebezpieczeństwo w okolicy? Tu jest policja, więc pewnie jakaś bijatyka jest tutaj w okolicy albo coś. Zaraz, tutaj kolega biega. Czyżby był podejrzany kolega? Nie mogę go oznaczyć, więc chyba nie. Chyba jednak nie o niego chodziło. To tutaj panowie, proszę, policję wzywamy, dziękuję. Już, radiowóz w drodze. No i co panowie zrobicie? Figę, nic nie zrobicie. Dobra, tutaj spokójnie, tu też jest policja wzywana. Czy tu jest gdzieś policja potrzebna? Szukamy. Szukamy. Chyba że teraz to policja idzie. No nie. Ale powiem wam, że strasznie, strasznie dużo przestępczości. Jak na taki monitoring to wiele się dzieje na takich kilku dosłownie przecznicach.
To kto by pomyślał, że aż tak się tutaj może dziać? Mamy graffiti. Dzień dobry. Pan graffiti. Pan dziękuję. Pan już został oznaczony i już radiowóz cię ma. Widzisz, jakie to szybkie? Tak. Czy mamy tutaj coś? Uwaga, większa perspektywa. Tu nic nie widzę. Pan tutaj mi się nie podoba, no ale z panem nic nie mogę zrobić. Tutaj coś pokazuje. A, widzę. No kolego, co ty toalety nie wiesz, gdzie jest toaleta? No serio. O, i koniec dnia. Liczba zmian łącznie 1. Podstawowe fundusze 600. Idealna reakcja 16, 12. Dobra robota 6. Normalna 3. Przegapiona aż 4. Ale i tak, słuchajcie, zarobiliśmy. Mamy 20%, ale teraz mam kasę, mam fundusze. Zdarzenie. Zakłócony spokój publiczny. Najdalszy przyczółek. Zostaliśmy poinformowani, że niektórzy mieszkańcy pozwalają sobie na zbyt wiele, dokonując defekacji na ulicy. To można zrujnować reputację miasta. Pomóż nam ich złapać. Aha, okej, ogarniemy, ale zanim to zrobię, ja sobie ulepszę kamerę. Półautomatyczna. Nie wiem wprawdzie co nadaje. Pora się przekonać, więc damy tu. Tutaj także damy półautomatyczną, żeby był większy zasięg. I tutaj może to, choć może uzbieramy 5000. No dobra, 500, niech będzie 500. Zawsze te półautomatyczne więcej nam powiedzą. Dobra, już wracam do akcji i szukamy. Jedynka. Czy jest tu gdzieś defekacja? Jakieś podejrzane typki? Już szukamy. Tutaj cisza. Tu widzę chyba też. Aha, tu jest nasz monitoring, tak? Aha, okej, tutaj widzę kłopoty. Tutaj ktoś się... O, jest pożar. Już zgłaszam. Straż poproszę. Straż zgłoszona. The roof is fire. Zgłoszenie chyba policji, za dużo liczbę. Dobra, rozejrzyjmy się, czy nie ma czasem. Aha, to po prostu są ludzie. Tak, sobie stoją pod płonącym budynkiem. Bardzo inteligentnie. Super. BHP widzę obowiązkowe przeszliście bez kłopotu. Tutaj szukamy jakieś zagrożenia. Szukam. Jest coś? Nie. Jedyneczka. Szukamy. Tutaj kolego. Policja, straż, wezwane. Proszę, wychwyciliśmy. Dobra. Czy coś? O, i kolega kolejny, serio. No co wy macie z tym podpalaniem? Co, światła wam brakło w domu, że musicie ogniska palić? A, no. Dobra, strasznie, strasznie. O, ile jednostek musi jechać. Dużo, dużo. O, mamy graficiarza, mam cię. Dzień dobry, panie graficiarz. Graficiarz ogarnięty. Półautomatyczny, nie wiem, czy półautomatyczny oznaczają, że więcej widzimy. Tak, zdecydowanie więcej widzimy, bo możemy tu teraz przejść i tu szukać. W tym miejscu gdzieś jest. Półautomatyczne znaczy mówi nam, że jest jakieś zagrożenie, tylko teraz najgorsze jest to, że nie... A, widzę. Bójka. Bójka tam jest, dobra, zgłaszamy. Jeszcze jest jakieś kolejne zgłoszenie. Tak, zdecydowanie potrzeba. Więc więcej wychwycimy. Tymi automatycznymi zdecydowanie lepiej będzie nam szło. To tak, w tym miejscu. No, nie zasłaniać mi ekranu, tak? Dziękuję. Ale szkoda, że ta minimapa się tam przesuwa. To jest takie dziwne. Okej, tu już widzę wydarzenie. Półautomatyczna wykryła.
Znowu pożar. Idealna reakcja. Tak samo tutaj już. Szukam. Jest tu coś? Stało się tu coś? Nie widzę. Tam coś płonie? Nie. Nic tu w porządku. Co? Ty? Ty, nie. Ty w porządku. Tutaj panowie, policja. Jeszcze tutaj skoczymy. Tam się coś dzieje. A nie, to są oznaczone już. Dobra. Tu jest, panowie, palenie ognisk w nocy zakazane. Mamy to zarobione. Więc tutaj jest zrobione. Tutaj i znowu. Pan? Nie, nie pan. Tam jest zgłoszone. Znaczy co? O, pani graficiarka. Dzień dobry. Pochwyciliśmy. Pochwyciliśmy. Dobra, kolejna. Automatyczne super, bo pozwalają nam więcej, szybciej reagować. Więc zdecydowanie trzeba ulepszać. Czy mamy coś tutaj gdzieś? Gdzieś pani tutaj któraś coś robi, ktoś... O, jest karetka potrzebna. Idziemy. Mamy to zaliczone. Choć najgorsze jest to, że ta minimapa się nie idzie oddalić, więc no, będziemy widzieć mniej. Jeżeli będziemy mieć coraz większe obszary, będziemy zdecydowanie widzieć mniej. I to nie do końca chyba powinno tak być. O, mamy ognisko, mamy zgłoszone ognisko. Super, mam cię. Mam cię. Proszę gasić. Ja wiem, że prądu brak, prąd będzie drogi, ale jednak prosiłbym nie rozpalać ognisk w środku miasta. Trochę takie niezgodne z prawem mi się wydaje. Tutaj na dole, góra, dół, czysto, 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 czysto. Ale że niby gdzie? To zagrożenie. Szukam, tak? Szukam i nie widzę. A tu cię mam, graficiarka, mam cię. Kolejne zagrożenie tutaj, auto płonące. Tak, mamy kolejne zgłoszenia oznaczone tutaj w porządku. Tutaj coś się dzieje? Czy mi się wydaje? Halo? Nie wychwytuj. A, jest, ale to jest oznaczone. A, dobra. Czyli to tylko na czerwono nas interesują kropki. Najbardziej. Gdzie tutaj? A, bo ja mogę zatrzymać czas. A to jest trochę takie bez sensu, że mogę zatrzymać czas. To jest takie bardzo OP jak dla mnie w tym momencie. Dobra, wolę na żywioł działać. Zdecydowanie, ale nie widzę zagrożenia. Co ciekawe. Dobra, tam jest, na trójce jest zdecydowanie więcej się dzieje. Zobaczmy. Tam widzę cię kolego. Zgłaszamy. Tak jest, tutaj cię widzę. Tutaj też. No centralnie ludziom powyłączali prąd w domu. Naprawdę, no dajcie spokój, tyle zgłoszeń. Okej, tutaj graficiarz. Mam cię, policja, już cię wychwyci. Ale patrzcie, idealnie stałem i nie rozumiem, czego tak tutaj przyjęło. Dobra. Tu zgłoszenie, tu coś w porządku, tu w porządku. Tutaj jest dwójeczka. Super, gratulacje, ale dwójeczka obrywa.
Tak, tutaj już jest łop, super, ogarnięte. No ale cały czas dwójeczka. Ojej, no i dlaczego nam zasłaniają ten ekran? No, halo, no jeszcze to przesuwają. Troszkę powiem wam szczerze, minimalnie bym powiedział, że tytuł niedopracowany, bo tak nam wszystko przesuwa nasze ustalenia. Bardzo mi się nie podoba, jak mi ktoś grzebie w moich ustaleniach. Dlaczego oni takie rzeczy robią? Nie wiem, nieładnie, bardzo nieładnie. Nie powinno być tak, że cokolwiek się tutaj zmienia. Dobra, tutaj nic się nie dzieje. Nikogo tutaj nie widzę, ani rannego, ani nic. Więc nie rozumiem. Dwójeczka. No i patrzcie, co wrócę do tego ekranu, to praktycznie nam coś tu przestawia. Nie powinno tak być. Nie powinno tak to wszystko się dziać. Myślałem, że pan ścianę polewa. O, tutaj jest apteka. Karetka znaczy się, potrzebna. Karetka w drodze, ogarnięte. Temat mamy. I próbuję kogoś jeszcze tutaj namierzyć. Coś tutaj jest. No nie. Po prostu sobie stoją. A tu, przepraszam, tutaj jeszcze karetka mamy. To jest trójeczka, więc wychwytujemy trójka. Co tam na trójce się dzieje? Mamy. Karetka wezwana, dobra. Kto to jest? Medyczny, przeszłość kryminalna. O, i mamy. Uwaga, to osoba cierpi na problem z nadciśnieniem. Już mam więcej informacji. A tutaj, a nie mam kartoteki tej. Tutaj coś płonie? Nie, wydawało mi się. W porządku. Cisza, spokój. Dobra, ładne, pozaliczone, ale nadal coś tutaj nam wykrywa. O, tu was mam. Mam was. Mam was. Złapałem na gorącym uczynku. I o, dzień dobry. Dzień dobry. Mamy wychwycony pierwszy z trzech. Fajnie byłoby więcej takich wychwycić. Tu już mam pozgłaszane, tu mam pozgłaszane. A ta kamera nic nie wykrywa? Najgorsze jest to właśnie, że na tej kamerze nic się nie dzieje. Zapłaciłem za nic, albo i nie. Albo mam. Mam już was. Kolesie. Super. Półautomatyczne jest zdecydowanie lepiej. Już wiele wiem, że się powtarzam, no ale to są maszynki jednak, które generują nam zyski. Zyski dosyć spore. Jak ta tutaj? O, tu apteka potrzeba. Dlaczego nikt nie zadzwonił, że tu jest potrzebna pomoc? No wiecie co? Ale jesteście pomocni. No wstyd. Wstyd mi za takich mieszkańców. Dobra, ale tu wszystkie sytuacje mamy zgłoszone. Zaraz będzie koniec dnia, koniec zmiany naszej, więc zobaczymy coś więcej. Będzie trzeba pewnie poulepszyć i faktycznie automatyczne kamery albo półautomatyczne. Automatyczne chyba wychwytują same. Szkoda, że nie ma tego opisu, albo ja nie znalazłem takiego żadnego opisu, żeby coś było więcej. Natomiast no tutaj zdecydowanie to by się przydało, żeby faktycznie one same wychwytywały i nawet zgłaszały. A to 5000 tak błyszczy. Nic tu się nie dzieje na razie. Cisza, spokój. Wykopy, nikt do wykopów nie padł? Nie. To jest spokój. Dobra. Jeszcze zobaczmy tutaj. Karetka jedzie, dobra.
I mamy. Mamy. You see I want is the heart. Przegapiłem sytuację. Jedną tylko sytuację przegapiłem, słuchajcie. Tylko jedną sytuację. 2000 zarobiliśmy na tym całym wszystkim. No to fajnie. Tak, wiem, że już są, ale wrzucamy teraz kamery półautomatyczne, żeby tutaj ogarnąć temat. Tutaj kamery jakieś ulepszenia. Mogę dwie kamery na wszelki wypadek, ale czy jest potrzeba ustawiania kolejnych kamer koło siebie? Chyba niekoniecznie. Dobra, mamy kamery ustawione. Publiczny spokój. No to co? Jeszcze jedna taka misja, jeszcze jedno takie spotkanie. Zobaczymy, jak tam bezpieczeństwo nasze, więc będziemy więcej wiedzieć. Tutaj bezpieczeństwo dbamy, staramy się, w porządku, dwójeczka. Jedna przesuwa. Dlaczego to przesuwa? Dwójeczka, cisza, spokój, tam ktoś... No nie, jednak nie. Myślałem, że ktoś jednak wysypia się na ławce, ale jednak to nie to. Tutaj, no i właśnie, to jest to, o właśnie. Przeskakują nam te kamery i nie widzę, że coś się dzieje. Jest zgłoszenie pożaru, dobra, widzę pożar, zgłoszone. Teraz lecimy tu, dwójeczka. Znowu, znowu, przecież już jest jasno, dlaczego palisz w tym śmietniku, chłopie, przecież już jest jasno. Niech cię tam nie straszy. Dobra, tutaj coś się dzieje. Znowu. No i patrzcie, co ich wzięło na to gaszenie, znaczy na to rozpalanie. Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem. Nie toleruję czegoś takiego. Gdzie to jest? Dobra, kolejny zagrożenia. Tu nic. Tu nic. Tu jest sprawa policyjna. Co, mogę wóz? Właśnie, ciekawe, czy będą takie coś jak przekroczenie prędkości. Tu nic nie widzę. Jedynka. Tutaj jedzie mnóstwo wozów. Tu się nic nie dzieje, nie widzę nic. Tu zdecydowanie coś się dzieje, ale ja tego nie mogę wychwycić. Fajnie, że dobra robota, ale mi brakuje wglądu. A tam widzę bójka. Ja za was tu zaraz pobiję. Ja wam tu pobiję. Proszę, proszę, bokserów to sobie znajdźcie gdzie indziej, a nie na ulicy. Da, tu policja także jest wzywana. Co tam potrzeba od policjantów? Pewnie graffiti? Nie? Nie. Nie ma graffiti. U, a to dziwne. Tutaj szukamy. O, kolega, ty? Nie, ty jednak nie handlujesz. Dobra. Co? A, koleżanka, koleżanka. Czyżby pani chciała, szukała łatwej pracy? Jak to zamówimy taksówkę, co? Zamówimy taksówkę, pani wróci do domu. Bo widzę, że pani ma jednak złe maniery. Okej, pożar. Ruszamy.
I jeszcze pożar i policja. Pożar i policja. A tutaj. Dzień dobry. Już wiemy, kto po ten budynek podpalił, tak? Dziękuję. Udało się, katastrofa zażegnana. Bardzo dobrze. Radiowozy, policja tu jest. No, znowu się bijecie. No, co wy macie z tym biciem? Dobra, tu. O, kolega ciach. Już cię oznaczamy tak jak trzeba. I jeszcze tutaj. Zerknijmy, co tu się dzieje. O, policja. Tak, policja obowiązkowa musi być. Tutaj sprawdzimy. Czy wszystko mamy? Tu jest spokojnie. Jak na razie. A, widzę cię, kolega. Ciekawy jestem, czy to no, poziom oznaczenia podpowiedzi, bo to już de facto można traktować jako podpowiedź. To jest to normalne. Który poziom jest od którego odpowiedzialny? Trzeba by się temu przyjrzeć kiedyś. Albo liczyć na palcach. Kto co woli. Natomiast tutaj szukam zagrożenia. To zagrożenie się nigdzie nie pojawia. Apteka i straż. No szukam, tak? Tutaj policja. Ale nie widzę apteki, zapotrzebowania na aptekę. No jestem ślepy, słuchajcie, teraz jestem ślepy. Najgorsze jest to, że te ekrany wyskakują na sam środek, nam zasłaniają. Rozumiem, był jakiś komunikat boczny, gdzieś tu jakiś ten, że udało się namierzyć, proszę bardzo. Fajnie by było, natomiast oni nie. Nie, ten na sam środek, żebyś wiedział, że swoją robotę dobrze wykonujesz, ale ci tak poprzeszkadzamy. Dobra, policja potrzebna i karetka, ale centralnie. Aha, tutaj! Ale beznadziejnie tutaj było ukryte. Medic, mamy kolejne wyzwania, medyka. A jeszcze policję potrzebujemy. Mam cię, mam cię. Super, mam cię. Tutaj czysto, czysto. Jedynka. Szukam. Dwójka. Wiadomo, im szybciej wykryjemy, tym lepiej dla nas, więcej kasy. Trójka. Na razie cisza, spokój. O, jest karetka. A, karetka była zgłoszona już. Okej. Czwórka. Fajnie. O i właśnie takie tak. Udało się u góry komunikat, a nie na samym środku. Co? Kto to wymyślił na samym środku te komunikaty? Dobrze, gdzie mamy jakieś zagrożenia? Gdzie mamy coś, czym możemy się zająć? Nie mamy nic. Dobra, zobaczymy. Spokój, cisza po mapce. Jak widzicie, mapa jest całkiem spora. Nasze miasto jest faktycznie spore. Będziemy kawałek po kawałku pewnie odsłaniać. Safe City Crime Rate 68, czyli faktycznie dbamy o to. O, już widzimy, że komunikat dotyczy tego. O, patrzcie, od razu wezwałem. Szybkie to było, co? I czasami można w tym trybie.
Jeszcze coś? Nie. Karetka wezwana. Ale jednak coś tu jest. Nie, jeszcze sprawa policyjna. Sprawa policyjna. Gdzie jest sprawa policyjna? A tu was mam. No i widzicie, to jest trochę tak przeszkadzające. To by być nie powinno. Dobra, tutaj mamy jeszcze zagrożenie jakieś. Policja, straż, czyli pewnie kosz. Płonący kosz, płonący pojazd. Jeszcze szybciej. Super, mamy to. Wychwytujemy. No i faktycznie, fajnie byłoby mieć jeszcze więcej informacji, na przykład jakie kamery, ile użycia mają albo coś. Brakuje mi czasami tych właśnie bardziej rozbudowanych. Fajny symulator to jest, przyznaję, fajny symulator. Można sobie fajnie pobawić się. Zwłaszcza w sumie ceny, słuchajcie, jeszcze nie znam, bo tak jak powiedziałem, ja gram w dniu premiery, ale jeszcze nie tak naprawdę troszkę przedpremierowo, no bo jeszcze tej pełnej kwoty nie znam. Natomiast jeżeli byście wiedzieli, jaka to kwota, to możecie się podzielić oczywiście w komentarzach, może ktoś się właśnie zainteresuje. Ja osobiście polecam, jeżeli was po prostu tytuł zainteresuje, to polecam. Po prostu bierzcie, jeżeli was się podoba, to po prostu to trzeba brać. Ale ja bym jeszcze nad tą produkcją popracował, bo brakuje mi kilka takich po prostu smaczków, które moglibyśmy tutaj zrobić. Fajne graffiti swoją drogą. Smile. <laughs> Brakuje mi kilku takich znaczków, bardziej rozbudowane menu, bardziej tutaj rzeczy, które można byłoby robić, na przykład, nie wiem, kwestia właśnie jakichś pościgów, że widzimy na przykład pościgi i musimy śledzić na przykład tą jednostkę, cokolwiek. Cokolwiek, a i te komunikaty przede wszystkim zlikwidować, bo to jest tak rażące w oczy, że aż boli. Tego bym się pozbył, tu policja tak szybko. No i brakuje jakiejś animacji, na przykład policja wyskakuje z tego auta, jak kolesia bierze gleba. Brakuje, brakuje, zwłaszcza, że no przepraszam, są możliwości obecnie, tak? Są możliwości, żeby to wszystko zaprezentować. Dobra, kamera, no i te znika przesuwanie się tych minimapy, to jest dosyć dziwne, bardziej bym to traktował jako jakiś błąd, czy jakieś niedopatrzenie ze strony twórców. No ale dobra, słuchajcie, powoli kończymy naszą zmianę, trzeci dzień zmiany. Chyba wynik całkiem niezły, zwłaszcza, że mamy półautomatyczne kamery, które nam wychwytują wszelkie zagrożenia, nie musimy się bardzo tym martwić. Fajnie byłoby też widzieć na przykład w tym trybie, że na przykład widzimy monitoring, że widzimy te postacie biegające tutaj. I skończyliśmy zmianę Richman, mamy 2300. No, czy to jest bogactwo, bym tego nie nazwał, ale całkiem według mnie dobry wynik. Natomiast tyle, jeżeli chodzi o City Eye z mojej strony. Pokazałem wam ciekawą propozycję na weekend, na kilka godzin. Nie wiem, czy ta gra będzie dalej jeszcze rozwijana, ja bym jeszcze ją troszkę podkręcił i z tego byłaby całkiem przyjemna produkcja. Natomiast jeżeli odcinek wam się podobał, pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!